Dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Śliwa, jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden imienia Gerarda Cieślika w Chorzowie. W ramach akcji Chorzów wprawia w ruch chciałbym zaprosić całą społeczność szkolną do wspólnej tanecznej zabawy Jerusalema Challenge. No to zaczynamy!
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, ngilondoloze, ngilondoloze zungangishilana. Ngilondoloze, ngilondoloze, ngilondoloze zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana.
Jerusalema ikhaya lami. Ilondoloze.
Dziękujemy wszystkim uczniom i nauczycielom za udział w naszej zabawie. Ponadto chcielibyśmy zaprosić do naszej szkoły wszystkie chętne dzieci. Z nami osiągniecie sukces edukacyjny i zrealizujecie swoje marzenia.
Do naszego tanecznego challenge'u chcielibyśmy nominować Radę Miasta Chorzów.
Klub Sportowy Ruch Chorzów oraz K P R Ruch Chorzów. Serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy.